Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Y. E, tak, ostatnio żeśmy grę w centrum Pokémon, bodajże w Geosenge. No i tak, ostatnio udało nam się uratować świat przed zagładą straszliwą, przed y, planem Lysandra, którym, prawda, chciał zgładzić wszystko i wszystkich, by stworzyć nowy świat dla wybrańców. Nam się udało i przy okazji złapaliśmy też kolejnego legendarnego Pokemona. W zasadzie to pierwszego. Dobra, więc tak, w dzisiejszym odcinku ruszymy dalej, bo w końcu możemy. Jaki super trening? Idź mi z tym. E, choć w sumie super treningiem też można by się zająć, ze względu na to, że jeszcze, prawda, e, jest trochę, no, takich wyzwań w nim do przejścia, ale głównie chyba tym zajmiemy się dopiero po lidze. Nie chcę tutaj jakoś szczególnie was przynudzać super treningami przed ligą. E, no i tak, wciąż jeszcze mamy parę punktów, do których nie możemy się dostać, jak chociażby e, Couriway Town, czy później Snowball, aż w końcu później Liga Pokémon. E, ale żeby dostać się do kolejnego miasta, czyli Couriway Town, musimy się przedostać tam właśnie z Anistar City. Kiedy już e, skończymy właśnie z Teamem Flare, e, zdobędziemy już Yveltala, możemy w końcu ruszyć e, właśnie dalej. W końcu Duranty zejdą z tej drogi, tak, bo yy, przeszkodzimy Teamowi Flare i właśnie, właśnie będziemy mogli dzięki temu ruszyć dalej, także ruszajmy. I jeszcze ktoś do nas dzwoni. Tym razem bez podsłuchu chyba. Profesor Sycamore, witam profesorze. Masz może chwilę? Um, chciałbym z tobą porozmawiać osobiście. Spotkajmy się w Couriway Town. W Couriway Town. Okej, także lecimy do Couriway Town. Um, także lecimy, lecimy. W końcu możemy się tam udać, bo już Duranty nie będą dłużej drogi blokowały. Mam rację? Na drodze jest mnóstwo tuneli wydrążonych przez Duranty. <laughs> Wieki zajmie ich naprawianie. Ale myślę, że <laughs> one po prostu robią to, co kochają, czyli kopią. Um, Jest dobrze żyć tak, jak chcesz, ale nie przeszkadzając przy tym innym. Um, bo w przeciwnym razie to jest po prostu takie samolubstwo, nie wiem jakby to po polsku normalnie nazwać. Dobra, w każdym razie tak, trafiliśmy na ścieżkę osiemnastą właśnie, żebym jeszcze wiedział, co to tam napisali. W każdym razie tak, ścieżka osiemnasta jest ścieżką e, znaną jako Vallée Etroit, Etro, coś tam way, cokolwiek to znaczy. Francuski jest mi zupełnie obcy. Także tak, i na tej ścieżce oczywiście żyje całkiem sporo nowych Pokemonów, jest całkiem sporo nowych trenerów i przedmiotów zapewne też. Drogi ze skał, drogi ze stali. Eee...
Tak, właśnie nimi podążamy i jesteśmy szczęśliwi. No fajnie. Dobra, no i tak jak wspomniałem, w tej trawie występują nowe Pokemony, ale nie tylko w trawie. W krzakach też! I z krzaka na nas wyskakuje kolejny nowy Pokemon, jakim jest Durant. Durant jest właśnie kolejnym Pokemonem, jest to Pokemon mrówka, jest to Pokemon robaczo, oczywiście stalowy. No oczywiście jest typ robaczy, stalowy już trochę mniej, chociaż może i wygląda. Jest to właśnie nowy Pokemon i fajnie byłoby go złapać, gdyby ten tylko był w stanie mój atak przetrwać. I Duranty dają sobie sporo expa, no i dwa E V do defensa. Także fajnie się na nich wbija E V właśnie do tej statystyki. One też normalnie tu w trawie występują, także nie musimy się jakoś specjalnie przejmować jednym Pokemonem Durantem. Tu ich będzie multum. Występują też w hordach, tylko nie jestem pewien, czy akurat tu. Ale wow, proszę bardzo, kolejny krzak, kolejny Pokemon. <clears throat> Także tak jest kolejny Durant. Teraz wiem, że już Surf jest za mocny, e, także będziemy musieli spróbować Duranta osłabić w jakiś inny, mniej drastyczny sposób. E, To do akcji może wyślę. Spróbuję tu spróbujemy może Goodrą. I Dragon Breath Goodry powinien zabrać optymalną ilość H P i ewentualnie sparaliżować. Tak za dwa czy trzy razy będę musiał przepalić, co prawda. Dobra, tenże Iron Head to jest atak stalowy, może potknąć i kurde, co on jest taki mocny. Dobra, spróbujemy Dragon Breath, zobaczymy jak co z tego wyjdzie, ale niemożliwe, żeby Durant jednym ciosem zabierał mi połowę H P. Dobra, użył Dig, e, czyli zakopał się pod ziemią, co niestety nie jest mi na rękę. Muszę znów zmienić Pokemona, bo nie chcę Digiem dostać. E, Dig jest dość ciekawa takie, po prostu pierwszej szybką się zakopuje, w drugiej się wykopuje i uderza z podziemi. Ale że ziemne ataki nie działają na Pokemonach latających, to Talonflame jest dosyć dobrym tu wyborem. Dobra, zobaczmy jak zadziała Aerial Ace. Chociaż Durant ma ogromny defense, to i też nie zadziała jakoś super. Dobra, spróbujmy Durant złapać. Durant jest dosyć ciężki do złapania Pokemona, więc od razu rzućmy Ultra Balla. Tak, to jest problematyczny Pokémon, jeśli chcemy go złapać. Jeśli chcemy go rozwalić, to raczej większych problemów nie sprawia, jak chociażby mojemu Greninja. <laughs> Dobra, i jest, dobra, mamy Duranta. Właściwie samiczka to chyba Durant była. A więc tak, tysiąc punktów expa w sumie dla każdego z trzech Pokémonów, który wziął udział w walce. No i Goodra dostaje nawet więcej. No i dane o Durancie zostały dodane do Pokédexu. Więc jest to Pokémon żelazna mrówka. Właśnie typu robacza stalowego. Atakują w grupie. Pokrywają się właśnie stalą, aby tworzyć, znaczy stalową zbroją, aby chronić się przed hitmorami. A Heatmor to z kolei, no skoro jest mrówka, to jest i mrówkojad. To jest właśnie również Pokémon, który tu występuje. Ale dobra, tu mamy jakieś jagódki, a tym jagódki są Wacan Berry. Wacan Berry są dość ciekawe. Eee, Wacan Berry jest to jagódka, która obniża siłę ataków elektrycznych, jeżeli to są super efektywne. I tą jagódkę na pewno mamy gdzieś tutaj. Eee, no i tak, to jest jedna właśnie z bardziej użytecznych jagódek, na szczególnie wodnych Pokémonach. Dobra, i teraz e, tutaj na roleczkach możemy sobie zjechać na dół, więc zobaczmy, gdzie to zjedziemy. I tak, tu mamy kolejny przedmiot, jakim jest P P Up. Bardzo praktyczny.
Dobra, i teraz trafiliśmy do jeszcze nie do końca znanej nam części. Jesteśmy na dole tej ścieżki. Tak po prostu to jest skrót, żeby dostać się do e, jej innej części. A my się oczywiście wrócimy, jakby mógł zostawić coś nieodkryte. I Gurdurr, kolejny nowy Pokémon. Gurdurr jest Pokémonem typu czysto walczącego. Jest to właśnie wyższa forma, właściwie wyższa forma. Nie, mieliśmy chyba okazję go nawet zobaczyć. E, no i tak, czym go to uderzyć, żeby go nie zniszczyć? Spróbujmy surfa. Mimo wszystko. Extra Sensory mógłby być trochę za mocny. Surf był idealny, próbował użyć Dynamic Punch. Dobrze, że tym nie trafił. Dynamic Punch jest to bardzo mocny atak walczący. Tyle, że on ma bardzo niską celność. No i patrzcie, nawet ani nie drgnął Pokémon i koniec Dynamic Punch, na szczęście znów nie trafiony. No, skoro mamy taki problem, żeby go złapać, to myślę, że chyba będę musiał wysłać Vileplume i spróbować go y, uśpić. Przynajmniej na Vileplume ataki walczące nie są aż tak efektywne. Wracając do Dynamic Punch, on ma sto procent szans, aby oszołomić, także o tyle jest niedobrze. Teraz Hammer Arm. Hammer Arm jest dosyć mocnym atakiem, ale osłabia szybkość po użyciu. E, także z naszej strony leci Sleep Powder. Jesteśmy na pewno teraz szybsi, tak jest. No i Gurdurr idzie spać. Okej, no to możemy go spróbować złapać. Gurdurr jest właśnie ewoluowaną formą Pokemona imieniem Timburr, którego normalnie w grze się nie da złapać po prostu. E, trzeba go po prostu wyhodować z jajka, inaczej się e, go nie złapie. I raz, i dwa, i trzy, i jest. Jest. Dobra, mamy, mamy Gurdurra, nie Timbura. Słuchaj, Gurdurr też ma ciekawą formę ewolucji, wystarczy, że się nim wymienimy i już ewoluuje w Conkeldurra. Ale to później zobaczymy, jak to działa. Także tak, dostaliśmy, zdobyliśmy kolejnego Pokemona, jest to Pokemon muskularny. Typu walczącego oczywiście. Ten Pokémon jest tak muskularny i tak silnie zbudowany, że nawet grupa zapaśników nie jest w stanie e, przepchać go nawet na cal. <laughs> Także wytrzymały Pokémon iście. E, dobra, także chodźmy dalej, a właściwie z powrotem, e, bo tak, tu jeszcze kryć będą oczywiście dzikie poksy w trawach i jeszcze trenerzy, których nie pokonałem. No i kolejny Gurdurr. Tak, Gurdurr, to ja mogę użyć teraz Extra Sensory, to powinno załatwić sprawę. Właściwie to już Greninja ma poziom pięćdziesiąty drugi, więc mogę teraz użyć jakiegoś innego Pokemona do walki. Tak jest, to jest wystarczające, żeby pokonać Gurdurra. Tu właśnie na tej ścieżce fajnie się expi, dla praktycznie każdego Pokemona jest około tysiąc punktów expa. Także jak będziemy mieli za niskie poziomy, zaraz zobaczymy na trenerach tutaj, to będziemy mogli sobie spokojnie tutaj je nadrobić. No tak, biedny Lairon, znów musimy go dostać do walki, a tu przecież walczące i stalowe Pokemony występują, to jest... To jest niedobre dla Lime, niedobrzy przeciwnicy dla Lime'a. Właściwie to jest trener chyba, nie? Kiedy chodzi o wspinaczkę, to możesz...
A to możesz się wspiąć albo zjechać na dół. Co preferujesz? Dobra, powiedzmy, że się raczej wspiąć. Ale dobra, walczmy więc z kolejnym trenerem, właściwie pierwszym Orestem, pierwszym trenerem w dzisiejszym odcinku, który wysłał do walki Stunfiska. Dobrze, że nie Pokemona kamiennego, bo wtedy mieliśmy trochę kłopotów z tym, ale chociaż Stunfisk też może nam troszeczkę zaszkodzić ze względu na swoją umiejętność Static. Dobra, na początek Rock Smash. Spróbujemy obniżyć mu defense, a następnie na dwa strength już powinienem być go w stanie chyba wykończyć, albo i nie. Dobra, już Static od razu zaczyna działać. Um, dobra, a tenże Revenge to jest właśnie atak walczący o dużej bardzo sile, jeżeli my zaatakujemy oponenta. No to kurde, jest bardzo nieciekawa sytuacja. Dobra, w tej sytuacji e, zmusza mnie on do zmiany. W sumie Vileplume będzie niezła e, na Stunfiska, ponieważ to jest Pokemon ziemny, a mój Giga Drain powinien załatwić sprawę. Także kolejny Revenge. Właśnie tego się spodziewałem. Okej, także z naszej strony leci Giga Drain. I czy to wystarczy? Nie! Ale przynajmniej wyleczy nas na max. Okej, dobra, Stunfisk używa po raz kolejny Revenge. Ciągle jeden i ten sam atak. W sumie niezbyt skuteczny na moim Pokemonie. Dałem to jeszcze raz Giga Drain. Wyssijmy tę resztkę H P, żeby wyjść na maksymalnie najwięcej jak się da. Także tak, pokonujemy Stunfiska. I tym samym sposobem dostajemy tysiąc siedemset punktów expa, ładnie. I pokonaliśmy też Oresta. E, wygląda to, że walka jest jak schodzenie z góry. Może. Nie wiem, jak się do tego odnieść. Dobra, tak, więc tu coś mamy. Tu mamy Etera. No, może się kiedyś przyda. My też mamy pewien domek, w którym nie wiem, co mamy, zaraz zobaczymy. I tu mamy dwójkę dziwnych osób. Eee, pozwól, że powiem ci o tajemniczych mocach mojego brata. Eee, dzięki nim może odwrócić oddziaływanie typów. Eee, to naprawdę szaleństwo. Normalny... W... Po prostu normalnie walczący typ jest super efektywny na trawiastym Pokemonie, ale dzięki mocy mojego brata jest zupełnie na odwrót. Trawiasty typ nie jest zbyt efektywny na... Znaczy ognisty na trawiastym. Na co czekasz? Wypróbuj tych jego super umiejętności. O czym tutaj mowa? Och, spodziew... nie spodziewałem się gości w miejscu takim jak to. Hmm, wydaje się być całkiem dobrym trenerem. Także powinniśmy sprawdzić siłę w walce. Um, nazywam to odwrotną walką. Dzięki moim tajemniczym mocom odwrócimy oddziaływanie typów przez czas walki. Super efektywne ruchy stają się nieefektywne, ruchy nieefektywne stają się super efektywne. Co myślisz? To może być niezła zabawa. Eee, może...
Możesz zrozumieć teorię, ale jeśli tego nie próbujesz, to nie dowiesz się, jakie to może być trudne. To co powiesz na, na taką odwróconą walkę? Chwilę, ale najpierw muszę sobie zobaczyć moje Pokemony. Bo niestety Linoone tutaj się za bardzo do takiej walki jakiejkolwiek właściwie nie nadaje. Ale w sumie jakieś leki chyba mam, więc ewentualnie można by go spróbować poleczyć. Szkoda, mam tylko jedną Cherry Berry. Właściwie to mógłby się zająć uprawą jagód. Nie chcę zamieniać kieszeni miejscami, bo można, nie wiem, czy wam pokazywałem. Dobra, użyjmy tego Full Heala. Tak jest, tu jeszcze mam jakiegoś super potiona jednego. Ok, czyli Linoone wraca do e, sił. No to teraz możemy stoczyć taką walkę. Co prawda nie tylko typ walczący jest super efektywny, a żaden inny nie jest nieefektywny, więc może być całkiem ciekawym Pokemonem do tej walki. Ale wybaczcie, chyba przyszła do mnie paczka, także e, będę musiał przerwać na chwilkę, zaraz wracam. Także wracamy, fałszywy alarm. No i tak, teraz będziemy mogli właśnie stoczyć sobie walkę z odwróconym oddziaływaniem typów, także walczmy. Nieefektywne, super efektywne, super efektywne, nieefektywne, rozumiem. Także walczmy z Psyche Inverem, który do walki Shedinja. Aha, Shedinja jest dosyć ciekawym Pokemonem, bo on ma umiejętność Wonder Guard, która sprawia, że wszystkie że ataki, które są nieefektywne, znaczy działają tylko na nim ataki super efektywne. Ten Pokémon charakteryzuje się tym, że ma tylko jeden H P, no i w zasadzie to ja go typem takim jak właśnie atakiem typu Rock Smash nie uderzę. Chyba. Nie, uderzę. Okej, atak był super efektywny. Ten Pokémon właśnie ma jeden H P. <laughs> To jest dosyć ciekawe. I właśnie ability Wonder Guard, które uniemożliwia go uderzenie atakiem nie super efektywnym. No i teraz kolejny Pokémon jest Abomasnow. Na tryb trawiasty nie będzie super efektywny typ um, właściwie um, który? Wodny, no, ale nasz Greninja ma poziom, no trudno. Także idź Greninja. E, właśnie fajnie tu można się pobić, to jest ciekawe, trzeba przyznać. Um, dobra, także Abomasnow. No i pięćdziesiąty piąty poziom, kurczę, swoją drogą to mają naprawdę ogromne te levele. Ale dobra, mamy nieefektywny atak, czyli Surf, który będzie super efektywny. No i zabrał naprawdę dużo, z kolei e, Abomasnow używa Blizzard. Blizzard też nie jest dla nas super efektywny i nas wykończył. O masz. E, dobra, no to w tej sytuacji ja chyba wyślę... E, nie wiem, nie wiem, może... Może Vileplume, właśnie Vileplume. Mamy Giga Drain, który też będzie nieefektywny, także możemy wyssać wszystkie H P z Abomasnow. Dokładnie. <laughs> Tak, i to było super efektywne. To jest naprawdę ciekawy sposób walki. Szkoda, że tak normalnie z innymi graczami nie da się pobić. Dobra, i poziom pięćdziesiąty drugi dla e, właśnie Vileplume. Tak, na niej jesteśmy opadem. No i kolejny Pokémon jest Granbull. To jest Pokémon typu Fire. No jak typu Fire, no to na nich nieefektywny jest Smok. <laughs> Idź, Goodra.
Smog w ogóle, w ogóle nie działa na typie Fair, od tego trzeba zacząć. Tak samo jak e, typ e, walczący przeciwko Pokemonowi typu duch, bo Greninja, znaczy Shedinja e, był Pokemonem typu e, duch, e, duch, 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 znaczy robak duch. O, tak o. Dobra, także Dragon Pulse, który powinien być super efektywny. Tak, prawie wykańcza, a tutaj Fire Fang, który na mnie też będzie super efektywny, a niech to. I niestety Goodra pada. Oj, trochę słabo. Dobra, Granbull nie opadem. Ale tu jeszcze Linoone nie ma poziomu, także na szybkości Linoone, wykończ to. Dostaniesz dwa E V do ataku. Granbull jest wyższą formą Snubbulla swoją drogą, jest to właśnie Pokémon czysto baśniowy. Także na dobitkę Rock Smash! A tutaj trenerzy mają pięćdziesiąte piąte levele, kurczę, to musimy naprawdę trochę przeekspić, bo <laughs> się ciężko trochę. Dobra, także pięćdziesiąty drugi poziom i tak, pokonujemy Invera. Eee... Ta walka była większą próbą dla mnie, aniżeli moich Pokemonów. Och tak. Dobra, w każdym razie udało nam się. Świetnie. Rozumiesz odwrócone walki całkiem nieźle, więc dam ci to i dostaliśmy Rindoberry. A cóż to za jagódka? No, zaraz sobie zobaczymy. Kolejna nowa jagoda w dzisiejszym odcinku. Także Rindoberry. Rindoberry jest to jagódka, która, aha, sprawia, że e, ataki super efektywne, trawiaste nie są, że obniża ich siłę po prostu. Dobra. Także zmierzyliśmy się w całkiem ciekawy sposób, ale <clears throat> moje Pokemony strasznie na tym ucierpiały i ja nie mam zamiaru się tutaj przedzierać znowu przez gąszcze i z dzikimi Pokemonami i jeszcze trenerów. Dlatego też na szybkości przelecimy się z powrotem do Anistar, do centrum Pokemon, gdzie się poleczymy i z powrotem wrócimy sobie na ścieżkę. Właśnie to jest o tyle wygodne, że musimy iść, choć z drugiej strony wcale daleko nie mieliśmy, ale nie chciałbym się nadziać na jakiegoś trenera, bo tam trenerka, pamiętam, biegała na moście. A to już było mi nie na rękę. Dobra, szybko się leczymy. Przy okazji możemy rzucić okiem na dwa świeżo złapane nowe Pokemony. Będziemy mieli do gadania o nich później trochę mniej. Także tak, zobaczmy, co my tu mamy. Złapaliśmy dwa. I jednym z tych Pokemonów jest box już szósty. Tak jest, box szósty. Właśnie Durant. Durant jest właśnie Pokemonem, no, robacza stalowym. Ma on ciekawą umiejętność Hustle, która właśnie obniża celność, ale za to zwiększa atak, także to jest dosyć właśnie fajna umiejętność z jednej strony. Szczególnie jeżeli mamy ataki, które mają sto procent celności, albo damy na przykład taki przedmiot jak Wide Lens, który celność zwiększa. Także to można fajnie zniwelować i ma bardzo przyzwoity atak sto osiem, ale jeszcze bardziej przyzwoity defense sto siedemnaście. No i ma takie ruchy jak Bug Bite, który sprawia, że jeżeli zaatakujemy przeciwnika, to zjadamy jego jagodę, jeżeli ten jakąś trzyma. Crunch, czyli mocne chrupnięcie właśnie tutaj tymi pewnie szczypcami, atak mroczny, może obniżyć defense, Iron Head właśnie atak stalowy, może potknąć, no i Dig, zakopujemy się i w kolejnej turze uderzamy z podziemia, czyli całkiem mocne ataki fizyczne. No i w zasadzie jest jeszcze jeden nowy Pokémon, jest to Gurdurr.
Jest to Pokémon walczący, który ma fajną umiejętność, jaką jest Sheer Force. E, Sheer Force sprawia, że e, po prostu wszystkie ataki mające dodatkowy efekt e, mają zwiększoną siłę, a za to dodatkowy efekt jest z nich e, zdjęty. E, właściwie chyba nie wszystkie, ale część spora ataków właśnie e, traci swój efekt kosztem właśnie, znaczy za to, że dodaje się im siły. Także też fajna umiejętność. Co prawda ma naturę odejmującą atak Timid, ale atak jest u niego najlepszą statystyką mimo wszystko. No i ma takie ruchy jak Rock Slide, czyli kamienna lawina. Może potknąć dosyć silny atak kamienny, walka dwa na dwa rani dwa Pokemony. E, Dynamic Punch, jak ja wspomniałem, atak o sile sto, celności zaledwie pięćdziesiąt, ale jak trafi, to oszałamia. Scary Face mocno obniża speed, no i Hammer Arm uderza i obniża e, właśnie e, speeda Pokemonowi, który go użył. Żeby nie było zbyt różowo. Także tak się prezentują złapane w dzisiejszym odcinku Pokemony. E, jak tam czasowo stoimy? E, bo tam miałem jeszcze drobną wycinkę, tam było chyba czternaście minut, tu mamy sześć, czyli mamy około dwudziestu minut. Więc tak zaczęliśmy sobie zwiedzać e, kolejną ścieżynkę, ścieżynkę osiemnastą, która w zasadzie jest już jedną z końcowych ścieżek. No i w sumie zwiedzaniem tej ścieżki e, chyba dalej zajmiemy się już w kolejnym odcinku z serii e, Pokemon Y. Dziś to będzie wszystko, także ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii. To cześć! Zapraszam was również na moje pozostałe filmy.